Cześć, e, dzisiaj tylko tak na szybko. Samobiczowanie na początek. Mm, Okej, trochę dużo hejtuję ostatnio na fejsie. Bardzo przepraszam tych, którzy się czują trudno. A dla Was mam kilka fajnych ćwiczeń, wydaje mi się, że fajnych ćwiczeń na odwracanie wzorów. Ćwiczeń, które sama stosuję z dzieciakami. Pierwsze ćwiczenie to cytrynki. Zasada jest prosta. Kiedy już namalujemy cytrynki, te, które są połówki tych, które są zwrócone w dół, zamalowujemy na zielono, a te, które są zwrócone w górę, na niebiesko. Popatrzcie. Z trójkątami jest już trochę trudniej, dlatego że trzeba je trzy razy obracać, to znaczy znaleźć trzy obroty. Ponieważ trójkąt jest taką figurą, którą ciężko obrócić dla dziecka, dlatego ma z tyłu, powiedzmy, na, na podstawie mm, krzyżyk. Mnie wyglądają jak trójkąty, albo otaczamy pętlą, albo kolorujemy. Popatrzcie. No i ćwiczenie najtrudniejsze. Mamy E, akurat u mnie, aczkolwiek może być to każda inna figura literopodobna. osiemdziesiąt dziewięć E obrócone jest o dziewięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt i dwieście siedemdziesiąt stopni. Zadaniem dziecka jest znaleźć tylko te E, które są w pozycjach wyjściowych. To jest trudne, naprawdę to jest trudne, nawet do wytłumaczenia. A na koniec najprostsze ćwiczenie, chyba, a przynajmniej naj-, takie, które sprawia najbardziej, najwięcej frajdy. E, mamy łódkę, łódka jest wpisana w, w prostokąt. Zadaniem dziecka jest po prostu odszukać samogłoski i figury. U mnie, u Was może być to cokolwiek innego, na obrazku. Popatrzcie.
I tyle na dzisiaj. Mam wrażenie, że ten post będzie super krótki, ale mam nadzieję, że będzie fajny i przydatny. Mi jeszcze chwilę potrwa montowanie tego filmiku, a potem naprawdę już się biorę do nauki. Do drugiej mam czas. Pa!